Jestem, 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 jestem.
Dym jak schody, schody, schody biały.
O chuj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trzymam co mogę, nie? Wyjdziesz? Biały, dawaj, dawaj, dawaj. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku dyntka video z serwera Karna. Mam nadzieję, że ostatni odcinek Verlion T V się podobał, bo dzisiaj mam kolejną dawkę Verlionów. Nie no, nie teraz. Chyba zaczynamy Katedra T V. Bijemy czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
No, nice.
No właśnie po to.
O, to nie jest.
I ci biały.
Kurwa.
Wybiegasz to?
No. Ja pierdolę. <laughs> Debil.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi Pekos, otwórz drzwi Pekos.
<laughs>
Kurwa.
To musi być na dynce.
Dream Team. Ósma pięćdziesiąt.
Uch, dobra, to było dobre.
Na ten poranek mieliśmy zajętą katedrę minus siedem, ale jak się okazało, piętro minus osiem było całkowicie wolne, to oczywiście skorzystaliśmy i biliśmy właśnie tam. Arachnofobiki strasznie mocno biją i miałem trochę obawy bez defa. Mimo to nie odpalałem preya. Nauczyliśmy się po wcześniejszym huncie na Deadlingach, by chociaż spróbować i sprawdzić, jak to pójdzie. Jak się okazało, huncik się udał i jakoś udało mi się to wystać. Wyciągaliśmy coś koło cztery i pół K K na godzinę expa i trochę profitu. Siedzieliśmy tam do S S-a, bo to wtedy akurat mieliśmy wolny spot. Po przerwie poszliśmy dwa piętra wyżej, by dopalić boosty i zabić Faceless Bane'a. Z bossa nic nie spadło, ale M S chociaż podczas hunta zrobił content do dyntka video. Ej, kurwa, przyblokowałem ją chyba. No, dwie nawet.
Cofniesz?
Podejść? No to mogę.
Chodź.
I, idź jeszcze w dół.
Ej, leczcie go, leczcie go, leczcie go.
Kurwa, czekaj. Golden, do tyłu, do tyłu. Dawaj, dawaj, teraz, dobra. A nie, jeszcze jedna, dobra, mam.
Tu jest jedna z tyłu. Masz?
Nie, nie widziałem jej wcześniej.
Kurwa, co ja zrobiłem?
Co ty? Co ty zajebałeś? Łeka z ognia.
Te. <laughs>
Kurwa.
Debil.
<laughs>
Ja pierdolę, z przyzwyczajenia miałem tego. <laughs>
Wyjdź, wyjdź czwarty.
Tego! Zapomniałem, że Switcha jebnąłem.
Udało mi się wbić na katedrze sto dziewięćdziesiąty siódmy poziom. Po huncikach zebraliśmy shoterów z gildii i wybraliśmy się zabić kilka jauli. Tym razem bez chestplate'a, ale loot nie był zły. Pierwszy rzucił Ornate Mace'a i Dept Kalsei, drugi Deep Link Axa oraz Ornate Shielda, kolejny Shielda i Lorikę, a ostatni Ornate Legi i Lorikę. Całkiem niezły loot. Nie pamiętam, ile tam na głowę wyszło, ale ja akurat tym razem odkupiłem Dept Kalsei oraz Ornate Shielda za milion sześćset tysięcy. Więc kolejny element ekwipunku miałem z głowy. Jakoś więcej planów na expy nie mieliśmy, ale chęci wciąż były. Na nowym serwerze dobry profit robi się na drodze feru. Grime Lich Wingsy i Vexclaw Talony chodzą po dwadzieścia czterdzieści k, M M S czy M P A kosztowały około dwieście czterysta k, ale Riftbow od ręki za to można było sprzedać za osiemset k, a wystawiając ofertę na sprzedaż można było wziąć pewnie nawet i ponad jeden K K. Padło więc właśnie na drogę feru. Był hardcore, ale się opłacało.
Teraz się respi.
O, raz się nie.
Dwa respie.
Teraz się respią, to poczekajmy.
Możemy wejść równie dobrze w lewo i na krzaki to zrobić.
Jeżeli będą demony.
Dobra, nie trzeba. Jest easy.
No nie no, teraz nie.
O, Riftbow!
Ripbo! Ripbo!
Bo nie!
Riftbow! <laughs> Zarobasy.
Zero basy! Essa.
Mamy łuk!
Goldena się.
Nie wiem jak ja by kurwa nie wiem co to spadło, nie?
<laughs> No nie.
Kurwa przynajmniej nie wiem.
Kurwa, Falcon jakiś item.
Ja może pójdę gdzieś pod wyjściem, może coś się zrespiło, bo tak to bawi.
No dawaj, dawaj.
Tu będą dwa mopki. O!
M P A!
M P A!
Uuu!
<laughs> Masz go?
Mój!
Ale fart w chuj!
Essa!
Ach, no przyfarciło. Sprzedaliśmy ten łuk właśnie od ręki za osiemset ka oraz M P A za dwieście pięćdziesiąt. Tibia coiny wciąż były tanie, więc wpadło na buściki. Exp tam nie był wybitny, ale nie o to chodziło. Mieliśmy problem, że jednak długo zabijaliśmy te moby. Często podczas bicia respiły nam się kolejne demony, które przeszkadzały. Musieliśmy się ratować bombami, co jakiś czas cofać na trapa, a mimo to końcówka hunta była niebezpieczna.
Cienko.
A co jest na górze? Cofnijcie do nas, do Maxiego chodźcie. No i tam Pekos.
Na górze tak rzucił jak
No.
Tu jest Vex, dobra.
Grimlich albo Vexlo. Vexlo, Vexlo, Vexlo.
Trudno, niech stoi i czeka.
Jak coś, to nie oszczędzajcie na bombkach później, jakby był dym, bo to, naj-, to was najprędzej uratuje.
W tyłach się respi.
Dobra, dobra, zbijemy to. Dacie radę na bomby wejść jakoś?
Demon, demon na flerach.
Dobra, już tutaj padają bomby.
Wow!
Już padają.
I Hellflare się respi.
Idę, podchodzę.
Za blisko nas, Maxi, podszedłeś. Dobra, zrobił się gnój, wbijcie to.
Kurwa, jest przypał.
Dobra, to ja rurę muszę pa... O kurwa, ale tu jest...
Ej!
O, kos!
Ej, ej, biały będzie dym, będzie dym jak chuj.
Dawajcie do rury naszej tej.
Czekaj. No właśnie, dać może... Aj, padam. Biały! Ej, nie ma go.
Kurwa, musiałem zdupić, panie, nie mam many.
Konsi, dawaj schody, dawaj chyba, albo chuj. Czekaj, Pekos, wezmę to z ciebie, wezmę.
Jestem, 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 jestem.
Dym jak chuj, schody, schody, schody biały.
O chuj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trzymam co mogę, nie? Wejdziesz? Biały, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, ja nie mam mody. A!
Tak. Dobra, go, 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 nice.
<laughs> Kurwa.
Woo! <laughs>
Ja tam kurwa bez many i utamy już nie miałem.
No to grubo.
Ja ta utama jest tak zjebana, że to się w pale nie mieści.
Jebaniutcy jak przelecieli.
<laughs>
Kurwa.
<laughs> No,
Zapisz sobie to, bo to było grube.
to spoko było, no.
Ja samy kurwa już nie miałem cofać i patrzę trzy weksklawy na jedno demony. O kurwa, zawracam to. <laughs>
A.
<laughs> To chyba koniec hunta.
Ej, kurwa, przez taką miazgę przybił.
W poprzednim odcinku robiłem dostępy na wotę, by właśnie tego dnia zrobić ostatnie misje. Wstępnie miał być to quest tylko dla gildii, ale finalnie zaprosiłem widzów, by również skorzystali z okazji i zrobili sobie questa. Tak też przyszło trochę osób i cały quest przebiegł bez desek i w miarę sprawnie. O, helmet.
O, helmet.
Nice.
A kto go ma?
Kto ma?
No, nice.
Czekaj.
No, to już
A,
Może ja?
nie znajdzie.
Jeremi.
Jeremiaszek ma.
Ja niestety nie złapałem. Nie mam. Kto ma?
Po, po, po.
Bo to jest ważne teraz.
No ja mam.
<laughs>
Jerehemi, Insane Jerehemi.
Wróciliśmy nawet Zao Helmet, który zgarnął nam Insane Jeremi spoza gildii. Mimo że zapewniał, że podzieli helmet, to tego nie zrobił i zakościł go dla siebie. Z tego względu kolejne questy gildijne nie będą organizowane publicznie. Dzięki Wote zdobyłem nową zbroję Royal Draken Mail, co z wcześniej kupionymi Dept Kalsei i Ornate Shieldem dawało dużo nowych bonusów na expie. Już mógłby się ten dzień skończyć, ale akurat wieczorem około dwudziestej pojawił się pierwszy Morgaroth na serwerze Karna. Tym razem udało mi się wbić do gry i nagrać całe to zdarzenie. Został jeszcze Feru i Orszawal, ale póki co łap się nagranie z Morgarotha. Jest gdzieś. Na dole, na dole. Jest tam, po lewej, po lewej.
Ładujcie łyk i starajcie się tego, tego.
Kurwa, nie dojdę do niego nawet.
To Awa chociaż rzuć.
Kurde.
Kurwa. Devil Helmet, ja pierdolę, za gówno.
Ja też straszno.
Ale się dziwnie zrespił w ogóle.
Nie tak, chuj.
Kolejny dzień odbył się bez wybuchów. Farmiliśmy rano Verliony, by zarobić trochę kasy. Dzień wcześniej wydałem milion sześćset na eku, więc trzeba było działać. Podczas tego huntu wbiłem w końcu długo wyczekiwany dwusetny level. Kolejny kamień milowy za nami. Ogólnie to dzisiaj jeszcze dwa levele wpadły, więc dzień zakończony na dwieście drugim levelu. Taki level to i pasuje w końcu odblokować jakieś imbu. Z racji tego zebraliśmy się na Zyrtacha. Mieliśmy obawy, czy uda nam się i czy zdążymy go zabić na czas. Mumia, jeden z naszych shoterów, miał tylko sto czterdziesty siódmy level. Finalnie Zyrtach poszedł wręcz bezbłędnie i zbiliśmy go chwilkę przed końcem czasu.
Od razu pierwsze co to wylatować i klikać mu w maszynę, żeby nie było. Nie, nie bawcie się.
Tak, tak.
Jest, dobra.
Dobra.
Ma stres.
Szybko, szybko, kurwa, maszyna, maszyna, maszyna.
Co?
Jest, kurwa, jest!
Dobra, siadło. Uh!
Co się nie da na sto czterdziestym siódmym levelu?
Rarków z niego nie było, ale w końcu trzeci poziom imbu na manę został odblokowany. Już w sumie nic mi się nie chciało, ale znajomi robili kolorki na Oramond i stwierdziłem, że teraz albo nigdy. Zwłaszcza, że wcześniej ponoć ciągle ktoś przeszkadzał na kolorkach, jak tylko inni chcieli je zrobić ze względu na Blood Bandity. Ogólnie nie lubię robić tej misji. Gdybym grał magiem, to mógłbym sobie po prostu iść na Oramond West, expić, bestiarkować, zbierać rootsy na punkty, jak i robić taski na Bloodbeasty. Ekiem jednak to nie było zbyt zachęcająca wizja, więc zrobiłem kolorki. pięćdziesiąt punktów chyba zdobyłem już po około czterdziestu minutach, jeśli dobrze pamiętam, więc nie tak źle. Dostęp na katakumby zrobiony. Expimy dalej. Na początek katedra minus sześć na dwóch edów i M S-a. Niestety, ale nie mieliśmy paladyna. Długo to nie potrwało, bo tylko jeden refill z racji, że Peko zmarudził. Może miał uraz po ostatniej desce, nie wiem. Co innego więc jak nie Verelion, ale to już skipujemy.
Już od rana byliśmy wpisani na Asura Palace i w końcu przyszła nasza kolej. Ekspiliśmy sobie na chillku, akurat demoniczne potworki dawały dziesięć procent więcej expa z racji udanego Orktoberfestu. W sumie się przyznam, że nie wykonałem tego eventu na tej postaci, jednak expy za bardzo nas pochłonęły. Tak też pobiliśmy chwilę Asur Palace w spokoju, do czasu jak nie wbił nam na spota jeden gość, ale chwilę z nim pobiegaliśmy i sobie poszedł. Akurat gdy kończyliśmy hunta, wyskoczył komunikat o Zulazie. Nie był to pierwszy najazd tego Drakena, ale pierwszy raz udało mi się na niego załapać tym rycerzem.
Yes.
Na dole, na dole jest. Aż to w chuj tam. <laughs> Weź dół szybko, nie?
Całe shield.
Ja nie mam nic.
Paladin armor.
Podczas tego rajdu odblokowuje się na Stopazao lokacja zwana Zion. Jest to jedyny czas, gdy możemy sobie tam odkryć punkty mapy. To też zrobiłem, mimo że na razie nie planuję odblokowywać kolejnych obszarów. Obszar ten może i nadawałby się do wbijania bestiarki na orki warlordy, ale to jeszcze trzeba by było przetestować. Ten dzień zakończyłem na dwieście ósmym levelu oraz udało mi się odkupić domek, którego licytację wcześniej przegrałem. Kosztował mnie on aż czterysta tibia coinów, czyli tyle, ile sprzedawca zapłacił za niego na licytacji. Mocno przepłaciłem, bo dom ten znajduje się w Kazordun, daleko od depo czy innych popularnych miejsc. Ja jednak byłem bardzo zadowolony, bo akurat jest to chatka, którą zawsze chciałem mieć. Tym rycerzem można powiedzieć, że spełniam czasami swoje tibijskie marzenia, więc za mieszkanie w chatce rybackiej w Kazo mogę odhaczyć na swojej liście. Zaletą tego domku są codziennie świeże ryby, które chyba wyskakują same z rzeki, bo zbieram je każdego dnia i zanoszę do domku. Od rana czekaliśmy na Eda i M S-a, ale nas wystawili. Udało się jednak po długim wyczekiwaniu zrobić inny team hunt. Wybraliśmy się na niedawno odblokowane katasy. Poczułem się chyba trochę zbyt pewnie, bo nie skończyłem nawet pierwszego kółka. Jagger.
Yugi będziemy skipować w razie co, nie?
No, no. Także nie dobijamy ich. Nie wiem, cały rum w dół ściągnę może, co? O kurwa, kurwa, padłem.
Konsi... Albo... Padł.
Ale żebym lurkę sobie <laughs> zajebał. O kurwa. To nieźle.
Dobra, do wyjścia. Przebiegajcie.
E, co, chcia, co chciałeś powiedzieć?
Szybko poszło.
Żeby więcej.
<laughs> O kurwa.
Mhm.
No, cała lurka na południe.
No.
Lecimy jeszcze raz.
Nice.
Ech, no, zapomniałem, że mam tylko dwusetny level. Kupiłem tylko pięć podstawowych blessów, by wrócić jak najszybciej na spota. Tym razem może z dwa kółka poszły. W sumie dobrze ta dętka była. Dawno nic nie było. Uwaga, uwaga. Dym trochę, dym ostro. Kosi ma destro na sobie.
Konsi. Nie wiem za bardzo jak ci pomóc.
Spoko.
O.
Mm, proszę.
Padł.
Uwaga,
Uciekaj.
Nie, nie spoko, spadłem.
kurwa. Ja też. Ach, o kurwa, ile wyjebało mi teraz do levela do tyłu.
Nie, no tak nie możemy, to kurwa.
Nie, za dużo to są lurki.
Inaczej musimy to robić.
Poekspiliśmy sobie tam jeszcze trochę na spokojnie, ale przyszedł chłop nam przeszkadzać, więc expy nie były wybitne. Na południe mieliśmy zarezerwowaną katedrę minus osiem na dwie godziny. Normalnie już raczej kończymy expy o tej godzinie, ale akurat tego dnia arachnofobika były boosted, więc no żal byłoby nie skorzystać. Gościu, co nam przeszkadzał na katasach, próbował na nas trapa zrobić przy wyjściu z katedry. Nie pykło. Uwaga, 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 zielone są.
Allurka.
Spokojnie, spokojnie, w dół, w dół, w dół.
Te, te, patrz, patrz.
Patrz kto padł, patrz kto padł.
Wejdź w dół, w dół, w dół, wejdź. Golden albo... No to na spokojnie sobie wbijemy, spokojnie.
Ja w portal wszedłem.
Dobra, dobra, czekaj tam, Pekos, czekaj na nas.
Dobra, cofnij jeszcze, no.
Nie mogę cofnąć.
No mogłeś jeszcze bardziej. Cofnij teraz ekseta.
Mogę teraz? Pekos, chowaj się tam, chowaj się tam, bo ten...
Nie wychodź, Pekos.
My to, wy, my to wybijemy sobie normalnie, nie?
Masz zaksetowane to?
Tak. Nie mam, nie mam many, nie mam w ogóle manasu.
No to nie, nie mów. No już też kurde nie mam.
Hehe.
Te itemy są w nim!
A pierdolisz. Szybko, szybko, bierzcie.
Jeszcze to kurwa.
Daj te itemy.
Mam backpack. To ma roba.
Cały?
Ja mam roba.
Zajebiście, ja go chcę.
Pokaż, pokaż co tam jest.
Co tam mamy?
Right.
Poekspiliśmy całe dwie godziny na katedrze. Robiliśmy tam ponad siedem milionów dwieście z boostem i prejem na exp na Booster Spektry. Na Arachno tym razem wybrałem defa, bo poszliśmy tylko na jednego Eda i w sumie chcieliśmy sobie posiedzieć na chillku bez niebezpiecznych akcji. Chodźcie, chodźcie.
O kurwa.
Pekos, to taka masz? Nie.
Nie, już nie.
Ja biegłem tutaj, żebym się spokojnie do...
Aha, leżysz.
No.
Nice. Huncik jak najbardziej udany. Wbiłem tam prawie dwieście trzynasty level. A, i to był dzień skrzynek, więc koniecznie musieliśmy zrobić dostęp na bossy deeplingów. W tym odcinku to by było już na tyle. Ja postaram się nadgonić kolejne odcinki, by dyntka wideo wychodziła nieco bardziej na bieżąco. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!